Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego stawia nie tylko na przedsiębiorców i ich rozwój, ale także na kształcenie zawodowe młodzieży. Jak się okazuje, wybór zawodu nie jest sprawą łatwą i dlatego powstał dwuletni projekt Orientacja zawodowa bez granic, podczas którego młodzież mogła dotknąć różnych zawodów u niemieckiego partnera.
Dzieciaki mogły z bliska jakby zobaczyć, na czym polegają zawody, które wykonywały. Była to metaloplastyka, było to drewno, było to pielęgniarstwo, więc mogły po prostu same to przeżyć, same to zrobić.
Projektu jestem bardzo zadowolona, dało mi to duże doświadczenie, czym mogę się zajmować. Spodobał mi się najbardziej opieka nad chorymi. Mogliśmy pracować w grupach, jak i samemu poznać, czym to się zajmuje.
Można poznać zawód, jaki chce się robić. Jeżeli ktoś nie ma jeszcze pomysłu na przyszłość, to może mu podsunąć, pokazać, co lubi robić.
Podsumowaniem tego projektu była konferencja, w której udział wzięło wielu specjalistów zarówno z Polski, jak i Niemiec. Tematem przewodnim były zawody przyszłości.
Ich denke, wir brauchen ähm, solche Projekte.
Uważam, że takie projekty połączone z konferencją ze specjalistami z różnych branż są nam bardzo potrzebne, byśmy mogli inspirować i przygotowywać młodych ludzi zarówno po stronie polskiej, jak i niemieckiej.
Wie es in Deutschland zugeht. Und
Oczekiwania pracodawców obecnie z oczekiwaniami absolwentów szkół wyższych i uczelni, szkół ponadpodstawowych i uczelni nie są zbieżne, nie, nie spotykają się w, w pewnym miejscu. W związku z tym staramy się proorientować zawodowo, wskazywać zawody przyszłości, które będą teraz, ale za pięć dziesięć lat, kiedy staną się absolwentami, atrakcyjne.
Niezmiernie istotne są kierunki zawodowe. Jak przekonywali prelegenci, warto korzystać z dobrych wzorców, na przykład niemieckich, gdzie nauka zawodu i przygotowanie uczniów do wejścia na rynek pracy stoi na wysokim poziomie.
System edukacji zawodowej w Niemczech nastawiony jest na rynek pracy i na tych, którzy na rynku pracy występują, czyli ucznia i przedsiębiorcę. W Polsce system nastawiony jest na szkołę, na nauczyciela i na sam system w sobie. To jest, ten system nie ma zdefiniowanych celów.
Polska idzie w kierunku dualnego kształcenia, czyli połączenia teorii przede wszystkim z praktyką. I to jest słuszny rozwój, to Niemcy prowadzą od lat, system kształcenia niemiecki. U nas w Polsce on był, jest i pewnie będzie. Tutaj mówię głównie o szkołach zawodowych, które przewidują kształcenie właśnie dualne, czyli połączenie nauki w szkole z praktyką u pracodawcy, czyli w miejscu pracy takim, jak ono się odbywa w rzeczywistości.
I tu dużą rolę powinien pełnić doradca zawodowy, a także rodzice. Jednak Maria Montowska z Polsko-Niemieckiej Izby Przemysłowo-Handlowej przekonuje, że jest to wyzwanie także dla pracodawców.
Katastrofalny już brak kadry na rynku.
Przymusił, i nie boję się tego słowa, bardzo wielu przedsiębiorców do takiego, a nie innego działania.
Myślę, że bardzo dużo, du, duża rola tutaj i, i piłeczka po stronie pracodawców, żeby zachęcali e, pracowników e, do funkcjonowania w swoich, e, w swoich środowiskach i w swoim otoczeniu. Do, do tego, żeby wychodzili w stronę pracowników z jak najlepszymi ofertami, zachęcali ich do tego. Mają możliwości różne, żeby tych pracowników dostosować pod swoje potrzeby, czy to fundusze europejskie, z których można uzyskać pracownika wyszkolonego pod swoje potrzeby, czy Krajowy Fundusz Szkoleniowy.
To tylko część zagadnień, jaka została poruszona podczas konferencji w Jeleniej Górze. Jedno jest pewne, inwestycja w edukację zawodową z uwzględnieniem trójstyku granic oraz zawodów przyszłości to inwestycja, która się opłaca. A Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego wyrasta na lidera, który skupia wiele podmiotów z regionu i wyznacza trendy oraz kierunki działania.